Siemaneczko, tutaj Witos i chciałam wam zaprezentować serwer Rendercraft. No dobra. Y, To co to jest za serwer? To jest serwer y, Survival Frakcji. No dobra, no to wam zaprezentuję spawn i tak dalej. No dobra, no to lecimy. Witam na serwerze Rendercraft. Y, Właścicielem serwera jest Matiman jeden dwa trzy. Y, Jest, ten serwer ma dwadzieścia slotów, zaraz wam pokażę. No dobra. Gdy szukacie dużego terenu do walki, wbijać na Warp Arena. Arena P V P została otwarta. No i tutaj sobie wchodzicie, czytacie. Jeśli jesteś nowy, idź czerwonym dywanem. No dobra, no to my sobie pójdziemy i wam przeczytam. Gra... Gracza zabrania się używania softów w grze X-Ray Nodus, nadmiernego używania caps locka, spamowa-, spamowania na czacie, obrażania innych graczy, przeklinania na czat. No to sobie już to wszystko sami ten, yy, przeczytacie i co mi się w tym serwerze bardzo podoba, jest to: do niszczenia budowli innych graczy, do okradania innych graczy i do własnego zdania. Te trzy reguły mi się najbardziej podobają. Lubię dosyć grifować, ale to tylko jak można, a tak to to nie. I do okradania innych graczy. No dobra. Obowiązkiem gracza jest przestrzeganie regulaminu, zachowanie kultury na czat. No i tu są mam inne. Yy, tutaj sobie pójdziemy, to tu macie tablicę, tablicę ogłoszeń, typ serwera Survival, frakcję. Zarabia się sprzedaje, sprzedając itemki w sklepie i też jest plugin Jobs, dzięki któremu możemy dostać pracę. Yy, tutaj jest ekipa serwera. Yy, jak już mówiłem, Matiman jeden dwa trzy jest właścicielem, yy, Kafaran jest head adminem, Samjin jest też head adminem, Crazy Man jest technikiem i Sobol adminem. I lista warpów. Yy, to tu sobie już możecie wpisać warp działki, warp events, warp nether, warp P V P. No dobra, no to tu schodzimy na dół. Yy, tutaj mamy skrzyneczki Ender Chest i jak wpiszemy kit start, to dostajemy itemki na początek, o takie. No dobra. Tu mamy spawn by Crazy Man, tu jakiegoś, jakiś gostek dziwny, ale dobra. No dobra. Yy, tu można sobie kupić Super V I P a za czternaście złotych. Yy, Super V I P ma komendy kit S V I P, disguise nazwa, zmiana w moba i dziesięć tysięcy kasy. Dobra, tu mamy y, enchant na level dwudziesty szósty i tu też mamy enchanta i tu można sobie kupić V I P a za dziewięć złotych. Y, komendy fly, kit V I P i pięć tysięcy i rezerwacja slota. No dobra. Jak wyjdziemy sobie ze spawna, to po lewo od razu mamy świneczki. Tu tutaj wam spadam świneczki, można się, można je se zabijać. No i jedzonko, no dobra. Free jedzonko. Tu jest y, więzienie, tam. I tu mamy y, sklepy. Tu jest stajnia, gdzie można kupić itemki. Tu można konia sobie kupić i takie. Sklepy u pana Zenona. Y, tu macie różne itemki. Y, prawym to się sprzedaje, a lewym to kupuje. No.
I tu są inne. No dobra. Lecimy dalej. No i, i tutaj jest. Chcesz T P się w losowe miejsce, komenda T P R, to się gdzieś tepa. No. I za tą czerwoną linią jest P V P, to uważajcie, żeby ci was nikt nie zabił. No dobra, I P serwera w opisie i to było na tyle. Wbijajcie na serwer, bardzo fajny serwer. Mi się bardzo podoba, bardzo często na nim gram i tyle. Dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Jeśli Ci się podoba, nie zapomnij strzelić łapki w górę. Ja się z wami żegnam i do następnego razu. Pa pa!